Cześć, witajcie, z tej strony MLGKuba11 w kolejnym odcinku z Kangurek Kao, runda druga. No to kontynuujemy. Przepraszam.
Przerwałem.
Czas na Wyspę Skarbów. Planetę Skarbów. No. Jego planeta go potrzebuje. Okej, let's go. No, generalnie mamy już tam parę dukatów, w sensie brakuje mi jeszcze trochę i będę mieć 1000. Coś w sumie raczej twórcy nie zaprojektowali, żeby gracz miał wcześniej 3000 dukatów, chyba że okazuje się, że dodaje coś takiego i że jest takie jakby sekretne przejście, ale nie wiem. Jezu, jeszcze tak... A, jeszcze spróbuj tak... Jeszcze spróbuj pokonać ich w taki sposób z bliska. Tak z daleka w nich strzelać. O, no. To się nazywa ten. No. I jest to świetnie. Uhu. Leci. E? Okej. Czas na kraby. Akra! Jak ty mówił Link z CDI Zeldy. Okej. Okay. Ja pewno pozował wszystkie punkty. Kurde, jak będę miał w końcu to lepsze otoczenie, to naprawdę się ucieszę, bo jedna z lepszych rzeczy dodane w Kangurku Kao. A szkoda, że na jedną z części końcowych, w sensie endgame'owych ruchów. Ale no, jeszcze nie będzie taki koniec. Kraby się zespawnowały. Gadżet zamontował w samolocie nowy silnik. Mówię ci, to będzie czad. <laughs> Mówi Lotek przed śmiercią. Nie będę sprawdzać, czy jest wszystko git. Polecisz kolejno przez wszystkie chmurki i zobaczymy, czy jest ok. Na radarze zobaczysz, gdzie jest kolejna chmurka. Sterowanko czaisz? Strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo. O, zdechłem. Lebruch.
Ale na szczęście daleko to nie jest, zresztą miałem wtedy jeszcze mało HP przez tych innych, ale no. Fajne jest to w ogóle, że ta wyspa jest akurat w tak fajnym stylu. Według mnie jest ona najładniejszą lokacją z Kangurka Kao, jeśli chodzi o wygląd ich. A przecież ja mogę, zapomniałem o tym, że mogę celować. To jest taka rzecz niepotrzebna w tej grze, że po prostu aż się nie zapomina. Ale no. Okej. I tutaj jest rzecz, którą łatwo się da nie zauważyć, czyli drabina do piekła. No i świetnie. No. A nie jest to takie trudne, jak sobie można wyobrażać. Oczywiście mówię to tej lokacji, bo a nie tej sekcji z tym. O.
Zbieraj ryby, dzięki nim będę mógł lecieć bez odpoczynku.
Będziesz mógł lecieć bez odpoczynku, tak? <laughs> Okej. Juhu. A tak swoją drogą, fajne jest to, że Pelikan to jest jedyna postać, która jest w sensie pojazdem bardziej, którą da się eksplorować mapę i da się nią skakać, jakby to powiedzieć. Mamy takie pojazdy jak oczywiście ten, pani Borsuk, raczej Borsucza mama z Bobrowego Lasu. Mamy beczkę, która w sumie daje gówno ci, a jedynie co ci daje, żebyś mógł płynąć na tym, na rzece. Mamy też motorówkę. I niestety żadne z tych poza oczywiście Pelikanem nie daje ci dostępu do eksploracji mapy, a według mnie jest to całkiem fajne, gdyby tak się dało, bo no takim trailerem se pobawisz się, dzięki temu byś mógł na przykład dostać się do lokacji, w której normalnie powinieneś być i zobaczyć, jak to będzie się działoby z postacią, no po prostu jak jesteś w pojeździe, w cudzysłowie oczywiście. A. Utonąłem. Okej, już jestem. Musiałem przejść to ze skupieniem. No ale kraby już są. I mam więcej gwiazdek. Jeszcze trochę mi brakuje i będę mieć następną już o wiele lepszą moc, czyli toczenie się. Okej, ale na szczęście tutaj nie możemy narzekać na brak gwiazdek. Jest tutaj w końcu cała masa.
No i czas na minigrę.
Po rampie potoczy się kamień, który rozbije drzwi do tajemnego tunelu. Aby osiągnął swój cel, musisz dostatecznie szybko przebiegnąć przez kręgi.
Okej. It's not a hard. Jakby, jeżeli będziesz grać tak po prostu do dupy, w sensie nie będziesz się śpieszyć itp., to naprawdę możesz se spieprzyć to, a zabrałem sobie trochę czasu, ale jest świetnie. Git jest. Okej. A, swoją drogą, fajnie jest to, że ludzie lubią moje filmy z komentary. Like, będę robić tego na pewno więcej. Nie bójcie się i nie odsubskrybujcie mnie, tylko dlatego, że nagrywam inny typ filmu. Please. Im więcej was, tym będzie lepszy mój kanał. Jakby to powiedzieć, żaden kanał bez subskrybentów by pewnie się nie utrzymał w swojej drodze takiego...
Hurra! Udało się!
Wow, udało się. A dokończając... No, gdyby nie subskrybenci, na pewno kanały niektóre by się nie wybiły. No, ale fajne jest to, że niektóre mają takie fajne społeczności. Wiecie, społeczność jest na tych... No po prostu, jak niektóre kanały mają swoją świetną społeczność, albo tą toksyczną, czyli najgorszą. Animatorzy mają takie społeczności toksyczne. I teraz takie MLG Kuba obraża społeczności animatorów. Ła! Ale nie żartuję, takie coś czasami jest. Albo społeczności złożone po prostu z bachorów. W sensie, nie no jak, mówię to bardziej o takich bachorach, które po prostu dosłownie zachowują się jak bachory, a nie umieją myśleć, wiecie o co chodzi. Yep. O. A zastanawiałem się, jak tutaj dostać się w czasie używania trainera. Okej. Oto combo, na które każdy czekał. Kamera plus to gówno plus przepaść. A nie no, nie jest to takie trudne, tylko trzeba po prostu być... Trzeba się po prostu śpieszyć.
O. Ach, kurde. I co ty robisz? Co wy sobie myślicie, głupie kraby? To chyba jeszcze jeden krab jest, ale nie wiem. Albo nie. Okej, czas na zniszczenie tego kolesia. A jako, że gramy teraz Sniper Kao. <laughs> Okej, to akurat śmieszne, że jak się gra w trybie widescreen, to masz dostęp do widoku rzeczy, których nie powinieneś normalnie widzieć, czyli no przykładowo właśnie te krążki. No i to było na tyle z tego odcinka. A Kao dusi pelikana. I znowu żegnam się w porcie. A czemu co chwilę wychodzę do tego portu? Bo po prostu uwielbiam go. Kto nie uwielbia portu jego soundtracku, chyba jednego z soundtracków, które można słyszeć w grze. No i cóż, tyle dukatów, tyle kryształów i tyle gwiazdek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i że chcecie widzieć więcej filmików moich. Jeżeli tak, dajcie lajka, bo potrzebuję. I najlepiej suba, please. Żegnam.
Wróciłem z kolegami.